Zrobię sobie tu chatkę taką małą. Zrobię sobie w taki sposób. Tu będzie drabinka. Przerobię sobie deski i raz, dwa, trzy. Okej. Taka mała chatka w sumie, żeby tylko móc obserwować, co się dzieje na zewnątrz, ale nic za bardzo dużego, bo to i tak nie będzie mi potrzebne na jakiś długi okres czasu. Dobra, na 3. Raz, dwa, trzy. Okej. Kurde, mi trochę drewna zabrakło. Dobra. Przecież to ma spełniać funkcję, a nie mieć jakąś nie wiadomo jaką estetykę. Dobra, crafting table. I teraz tak, zrobię sobie kilka patyków. Trochę patyków i zrobię sobie drabinki. Ten deszcz mnie trochę wkurza. Mam nadzieję, że ci zarażeni nie będą mogli chodzić po drabinkach. Bo jak tak, to będę trochę w nieciekawej sytuacji. Okej. Okej. Wezmę, zbiorę sobie trochę piasku. I pójdę. Zrobię sobie szkło. O, to jest właśnie chomik, który tam podąża. Mam nadzieję zrobić właśnie taką armię chomików, która będzie mnie broniła przed tymi wszystkimi stworami. Ale to nie raczej od razu, bo to będzie ciężko dosyć, żeby tak od razu to zrobić. Dobra. Okej, żeby tu dach zrobić. To tak naprawdę taka prowizorka, bo i tak pewnie będę się przemieszczał w trakcie tej serii dosyć często.
Okej. Zrobię sobie pochodnie oczywiście, żeby tu nic się nie zrespiło. I teraz przepalę ten piasek. O! Kolejna wiadomość ta co 115 minut. I w sumie za moment mogę iść dalej. Na przygody. Odkrywać, co tu kryje się właśnie w tym modzie. A najpierw sobie pójdę spać. Bo widzę, że już jest noc. Wezmę sobie to do łóżka. To łóżko znaczy tutaj do góry. Dobra, nic nie ma niebezpiecznego, strasznego i tak dalej. Kładę się spać. Okej. Przestał w końcu padać ten... Co to jest to? Słyszycie to? Co to jest? Nie wiem, co to jest, szczerze powiem. Idę to sprawdzić. Ty, tu nic nie ma. To ja nie wiem, co to są za dźwięki, takie pukania. Może to z tego horroru Mimic? Nie wiem. Dobra, na razie wioska jest jeszcze bezpieczna, to okej. Ale ja pójdę na wprost, przed siebie, żeby zeksplorować tutaj, bo są chyba jakieś pomieszczenia, mi się wydaje. Albo jakieś budynki właśnie dodane przez tą modyfikację z tą infekcją. Okej. Krowa jedna. Teraz akurat w pierwszym etapie zarażeni, jak kogoś właśnie zabiją, to nie zamienia się ta zabita postać w zarażonego, ale później, jak grałem w tego moda wcześniej, właśnie tak będzie. I to będzie później wtedy problem.
Jak będą później te kolejne stwory właśnie się tam pojawiały. Dobra, nie ma mimika. A pójdę sobie tutaj do tych owiec. Sobie pójdę od tej bazy. Ta baza była taka trochę... No okej, ale no. Kurde, trzeba tutaj eksplorować cały świat. A nie siedzieć ciągle w jednym miejscu. Żeby było tutaj chociaż jakoś w jakiś sposób ciekawie właśnie. Nie ciągle siedzę w jednym miejscu. Próbuję przeżyć. Najłatwiej to było oczywiście się zbudować na praktycznie maksymalną wysokość, zrobić sobie bazę i tam przeżyć. I to nie byłoby ciekawe, tak uważam przynajmniej. Ciekawe będzie, jak za niedługo wejdę do jaskini, ale to jakbym żelazo jakieś znalazł albo jakąś zbroję żelazną, co najmniej. Żeby nie pójść tam jak trochę głupek i od razu zginąć. Jest drugi chomik. Okej. To jest dużo jaskiń, jest las. Mam nadzieję, że nie idę w stronę spawna, tylko po prostu idę w jeszcze innym kierunku. A, to chomiki pewnie. Dobra. To już okej. Chomiki wydają takie odgłosy. No teraz właśnie dwa chomiki tak chodzą. Chwila, moment. Co to jest? Takie dziwnie coś wygląda. Okej.
You are nothing without me. I am the original. The only thing I see is fear.
Dobra, nie idę tam, bo to pewnie pułapka jakaś. Tego chrzanionego mimika. Znowu on cały czas gada. Jak grałem poprzedni raz, to właśnie on... Oj, oj, oj. Właśnie cały czas dar japę jak za pierwszym razem, nie? Ale to mu się losuje po prostu. Jakiś losowy właśnie... Czy on będzie wydzierał się, czy będzie właśnie gadał. Jakieś te swoje odklejone teksty.
Oj, oj. Prawie do wody wpadł. Z wysokości, dobra. Nie wiem, co to było szczerze. Może jakiś zarażony tam był w pobliżu. Jestem na razie na plaży. Szkoda, że nie ma pustyni właśnie, bo na pustynię jakąś poszedł i poszukał właśnie piramidy jakiejś. Teraz sobie w sumie chodzę i chodzę i chodzę i tu za bardzo nic więcej nie ma niż tylko sam las i właśnie jakieś plaże, nie? O, tam jest zmiana lasu, on trochę inny. Okej. O, tam jest taki sam las, co byłem wcześniej. Z tymi dużymi drzewami właśnie, zimowy taki trochę. Okej. Nie ma ogólnie, nie pobrałem żadnych właśnie pór roku i tak dalej. Stwierdziłem, że już i tak. No dobra, co tu wywalić? A właśnie przecież założę te buty w Mendini właśnie. Już stwierdziłem, że ten mod właśnie na tą infekcję jest już wystarczająco ciężki, żeby go zostawić. Na razie nie widzicie, że był ciężki, ale to w trakcie właśnie serii zobaczycie, że to nie jest takie łatwe. Dobra. Co tam jest? A w sumie zaczekajcie. Okej, dalej. No i jest, dobra. Jest kolejny chomik. I mam już 3 chomiki w całej ekipie. Okej. Pójdę na wprost. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie, bo naprawdę... No na razie nie jest za ciekawie. Ani mimika. Te stwory na razie nie pojawiają się zbyt często, ale uwierzcie mi, to się rozkręci, to się rozkręci, a jak się rozkręci, to będzie ciężko to w ogóle zatrzymać. I pewnie będę ginąć wtedy dosyć często. Więc biorę sobie jeszcze raz drewno. Dobra, wezmę sobie tą siekierę za chwilę drewnianą. Okej. Okay. Właśnie It's coming. Dobra, nic nie jest it's coming, bo to jest inny mod, więc no spokojnie. O kurde, łóżka nie wziąłem.
Dobra. Ale mam pomysł. Przepłyniemy sobie przez tą wodę w trakcie nocy. Zrobię sobie kolejny crafting. I kolejna łódka. Znaczy pierwsza łódka, co ja mówię. Okej. Może jakiś właśnie znajdę wrak statku. Byłoby fajnie. O! No i właśnie się wydarł. Ale tutaj nie pod wodą, ale w wodzie jestem bezpieczny akurat, jak płynę łódką. Bo raczej ci zarażeni pod wodą chyba ich nie ma. Mam taką przynajmniej nadzieję, że chociaż w wodzie będę bezpieczny. Okej. Upłynę do jakiegoś lądu. Nie, no znowu deszcz. Naprawdę. Znowu pada deszcz. No jak mnie to wkurza, naprawdę. Kolejna noc i znowu się wylosował deszcz. Gdzie tu jest? Dobra. O! Znowu ten sam las, dobra. Popłynę sobie tak. Cały czas. Szukając czegoś wyjątkowego. Dobra, tu... O kurde, prawie walnął w tą ścianę właśnie. O! Jest dżungla! Jakby to ktoś powiedział, welcome to the jungle. Lecimy tu. Pod content. Lecimy do dżungli. O, jest papuga. Jak fajnie. O kurde, jest! No i to się nazywa content. To się kurde nazywa content. Jest świątynia w dżungli. Już na samym początku. Okej, i tu chyba... A nie, dobra. O, teraz będzie... Co? Chwila, o co chodzi? O, teraz jest dobra. Dwa diamenty, jest, kurde! Tak, to ja mogę grać sobie. Odstawię sobie tą drabinkę, wezmę sobie kości, odstawię książkę, wezmę sobie diamenty.
Wspaniale. Pierwsze diamenty. O. Dobra, nici sobie wezmę i... Gdzie tu kolejna pułapka? O tu. Dobra, bambusy. O, fajnie. Przydadzą się na pewno. Redstone, czy się przyda? Na razie nie. Na razie redstone się nie przyda. Nie będę żadnych pułapek robił. Tak samo jak te zaczepy. No sobie stąd wyszedł, bo tu już i tak nic nie będzie. Ale bardzo fajnie, że